Systematycznie staramy się podnosić jakość życia mieszkańców Domu Pomocy Społecznej Kombatant w Legionowie. Tym razem był to remont kaplicy wykonany przez pracowników warsztatu remontowo-budowlanego Centrum Integracji Społecznej. Przypomnijmy, to jest ta jednostka, która skupia osoby, które były długotrwale bezrobotne i teraz dzięki działalności CIS-u wracają na rynek pracy.
Dla nas to bardzo miłe i dobre doświadczenie, ponieważ ta adaptacja, ten remont był dużym wydarzeniem dla mieszkańców, którzy bardzo często rozmawiali z naszymi pracownikami, kibicowali nam, doradzali, podpowiadali, byli również recenzentami naszych prac. To niesamowicie cieszy, że mieszkańcy tak zaangażowali się w te prace remontowe, które się tutaj odbywały.
Dziękujemy serdecznie przede wszystkim. Wszyscy mieszkańcy tego domu są bardzo zadowoleni, dziękują bardzo serdecznie. A poza tym to jeszcze do nas przychodzą osoby spoza naszego domu. No i też pełni uznania, że właśnie kaplica jest zadbana, że jest taka pod opieką księdza naszego Krzysztofa. No i tak sobie tutaj właśnie jesteśmy. Jest nam bardzo przyjemnie, bardzo dobrze teraz, szczególnie kiedy właśnie jest tak bardzo ładnie, czysto.
Były to typowe prace remontowe, remontowo-adaptacyjne, odnowienie tych pomieszczeń, czyli w grę wchodziło zmatowienie ścian, czyszczenie, uzupełnianie pewnych ubytków, dwukrotne malowanie, ale również zajęliśmy się polimeryzacją podłóg, czyszczeniem tych podłóg, przygotowaniem ich do tego, żeby mogły przez kolejnych wiele lat służyć mieszkańcom domu.